Tak naprawdę Japończycy nie znają słowa lean. Oni używają słowa kaizen. Kaizen oznacza zmianę na lepsze, ciągłą poprawę. Ale tak naprawdę w odniesieniu do tego, by ciągle rozwijać siebie samego. I teraz, co jest nam potrzebne do tego ciągłego rozwoju nas samych? Nieustanna refleksja, Japończycy nazywają to hansei. Zastanawianie się nad tym, co zrobiłem, jakie to przyniosło skutki, co powinnam utrzymać dalej, bo przynosi dobre skutki, a co powinnam wyeliminować z moich działań. Dzięki temu mam szansę osiągnąć mój prawdziwy potencjał. Żeby to było możliwe, potrzebuję odwagi, takiego krytycznego spojrzenia na siebie, no i gotowości do wychodzenia poza schematy. Dzięki temu, że my sami się rozwijamy, możemy rozwijać nasze otoczenie, rozwijać relacje pomiędzy ludźmi, rozwijać technologie, tworzyć nowe procesy. No i w oparciu o te zasady określono 5 zasad Lean Thinkera. Pierwsza z nich mówi: wyjdź poza schematy, porzuć stare zasady myślenia i działania, szukaj nowych. Ponieważ nie jest to łatwe, to myśl o sposobach, by to pierwsze, to porzucanie starych zasad myślenia i działania stało się możliwe. Jeżeli widzisz, że wracasz na stare tory swoich działań, to zastanów się, jak z nich wyskoczyć. Trzecia zasada mówi: nie rób wyjątków. Wychodź poza utarte szlaki, wychodź poza schematy. Tylko w ten sposób będziesz się rozwijał. Zobaczcie, z 10 zasad 3 dotyczą wychodzenia poza schematy. Czwarta zasada mówi, że jeżeli już szukamy rozwiązania jakiegoś, na jakiś problem albo po to, żeby coś osiągnąć, to powinniśmy szukać najprostszych rozwiązań, a nie najlepszych. A to dlatego, że dzięki temu możemy szybciej sprawdzić, jakie jest to nasze rozwiązanie. No, czasami się nie udaje, dlatego piąta zasada mówi: naprawiaj błędy od ręki i udoskonal to, co niedoskonałe. Tworząc, poszukując rozwiązań, używaj rozumu, a nie portfela. Bardzo często mówimy: nie, ja tego nie mogę, dlatego że ja nie mam wystarczająco pieniążków. Nieprawda. Można tak pokombinować, wykorzystać to, co mamy do dyspozycji, albo zastanowić się, z czego zrezygnować. Po to, żeby pieniądze nie stały się ograniczaniem w naszym rozwoju.
Siódmy punkt odnosi się do tego, jak traktować problemy. Często mówimy, że te problemy, nie chcemy wiedzieć o problemach, wkładamy je do szuflady, zamiatamy pod dywan, a podejście Lean mówi, widzisz problem? Super, masz możliwości, żeby się rozwijać. Kiedy już widzisz problem, to najczęściej widzisz jego objaw, ale trzeba dotrzeć do źródła problemu, jeżeli chcesz, żeby ten problem kolejny raz się nie pojawił. No i dziewiąta zasada mówi o tym, że sami mamy trudność w wymyślaniu różnych rzeczy, czy szukając pomysłów na rozwiązanie problemu. Dlatego zbierajmy się w zespoły, szukajmy pomysłów, angażując innych, bo inni ludzie mają inne doświadczenia, inną perspektywę i mogą rzucić nowe światło na nasz problem i jego rozwiązanie. A dziesiąta zasada mówi, że to wszystko, co tutaj zrobisz, to jak się nad tym dobrze zastanowisz, to pewnie nie będzie doskonałe. Dlatego wróć do kroku pierwszego i doskonal. To doskonalenie nie ma końca.